Siemanko, to Gamincio. Dziś zapraszam Was na taki film bonusowy, gdzie omówimy sobie najnowszy trailer Dragon Ball Super Hero, który ma być za całe kilka dni gdzieś w japońskich kinach. Z tego co wiem, jako ciekawostkę, ma być też w kinach IMAX no, w, w kilku krajach, być może i w Polsce, i w mniejszych kinach też ma być. W wersji oryginalnej oczywiście z japońskimi, polskimi napisami. Ale wiecie co, tu nie będzie tylko omawiania tego zwiastuna, będzie jeszcze malutki rant. Więc zaczynamy najpierw od zwiastuna. Przyznam się, że ja zwiastuna nigdy nie oglądałem i czekałem na ten zwiastun. Lecimy.
Hello guys, the final trailer of Dragon Ball Super Super Hero will be released soon because the movie will be premiered on June eleventh, two thousand twenty-two in Japan, and in the first week of
Tak jak widzicie, mam tutaj postacie z D B Z, jakieś nowe postacie, Pan, która moim zdaniem nie pasuje do filmu żadnego. Jest i Kuririn. Eee, co to za ludź w tym zielonym? A to Gohana i Trunksa pokażę już jako nastolatków. W końcu. Ile razy można było być ich tymi, można było być tymi dzieciakami, prawda? Tu jakieś są złole. Tu jest jakiś zły, tam jest ten świrus, którego nie lubię, Biru. Y, tu mamy oczywiście naszego słynnego Broly'ego. Jest nad i Dende, i Piccolo się pojawia. Tu kolejny jakiś dwóch złych. Tu jest ten gang Broly'ego, co był, i ta gościówka z workiem. Właśnie wszyscy zastanawiają, co nam w worku. No jest Kuririn, policjant, o, jest tam Karin. Kocur Karin. Lecimy dalej.
June two thousand twenty-two, we will get to see the final trailer of the movie. And with that, a lot of new things will be revealed and a lot of questions will be answered.
Podoba mi się też, że Gohan w końcu uwolni swojego powera, ale szkoda, że ma te włosy niebieskie, to mi się nie podoba.
Like the new look of Gohan's new
I widać trochę C G, że jest, a taki ledwo widoczny C G, ale jest.
transformation, because there is a very high chance to get a glimpse of his new form, like we saw Piccolo's new transformation in the second last trailer of this movie, and the real identity of the final mysterious villain of this movie,
O, nawet coś nad Cell ma wrócić, bo tu widzimy Cela.
who was kept in the secret chamber, because fans are dying, like me, to know or simply to see a glimpse of the final villain.
Albo namiastkę Cela.
It could be Cell, Android twenty-one and the April Fool's image of Raditz.
Ej, bez kitu.
So in the final trailer, a lot of things will be revealed.
Może być ciekawie.
And along with all this, we will get to see a little update on our Saiyan Broly because he is training on the planet Beerus with Goku, Vegeta and Beerus. And it could be possible that Beerus will fight Broly to check his potential limit. According to the leaks and sources, this movie will be around two hours long. As you can see in the image which has taken during a Japan dubbing session, where one thirty-one minutes is written on the screen where Piccolo is showing, and the same goes for another screen where the time is one fifty-two minutes. So by these we can assume that this movie will be more than one sixty minutes or more than two hours long. And if this movie is going to be this long, it will be amazing. And leaks are building up in Japan like tsunami. Soon you will be spoiled with a lot of leaks on the internet, so those who like to watch them can subscribe to my channel and follow me on
Dobra, olać gościa, bo gościu tutaj się promuje niepotrzebnie. To teraz omawiamy film. Wiecie, co mnie tutaj najbardziej irytuje? Fajnie, że kurde robił kolejny film z Dragon Ball, ale to jest super, okej, dobra, niech tam będzie. Mam na to wyrąbane, obejrzę to, bo wiecie, bo D B, bo lubię. Ale już tutaj mnie irytuje jedna kwestia. Dlaczego film Dragon Ball jest pozbawiony brutalności i przemocy? Serio, to mnie najbardziej wkurza właśnie, że obecne filmy Dragon Ball, które coraz bardziej robią, pozbywają się przemocy. No kuźwa jego mać, po kiego grzyba to robią, co? No po kiego grzyba, ja nie wiem, kurczę. Jujutsu no Kaisen ostatnio było. Była przemoc, krew, nic nie było żadnych protestów, nawet w Polsce było emitowane. A to kuźwa takie anime, które jest znana marka, no i cukierkowatość, słodkość i jeszcze kurwa ma być armia czerwonej wstęgi. I co oni kurwa sobie walczyć, kurwa nawet nie będzie ani rodzaju krwi, ani żadnej przemocy. To już nie jest Dragon Ball, kuźwa, bo co jakieś kurwa wrażliwe dziecko się przestraszy. O, mama, przemoc, wypłakał, ui, ui, ui. To kuźwa po pierwsze A. Jak twoje dziecko jest kuźwa wrażliwe i, i się boi takich filmów, to nie zabierasz go na takie filmy. B. Dajcie kuźwa wreszcie tę przemoc. Ja chcę rozlewu krwi, przemocy. Jojo nawet kurwa zrobił przemoc. Bleach. Ja uwielbiam Bleacha i czekam na kontynuację Bleacha. I się nawet nie bali, bo zahamowań, a to kurde, robimy anime tylko że bardziej dla dzieci, bo dzieci oglądają się, będą później dzieci bały, a mamuśmy zaraz piszczały, że czemu w animu jest kurde przemoc i brutalność, bo kuźwa anime od tego jest, przemoc, krew, brutalność, to są trzy cechy podstawowe anime. Nie ma tego, to anime leży i kwiczy. To co, oni będą sobie kurde bić się na pięcie, łupu, cupu, łupu, cupu i nawet ten się odleci i o, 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 mam tylko jakiś zarys na twarzy i tyle. To co, jak obejrzycie całą armię Czerwonej Wstęgi, to nawet nikt tam nie zginie? To jest bez sensu, ale już podaje się pomysł, że tam porwał pan. Tak, w końcu porwał, ktoś pomyślał, żeby tam kurde osłabić te gówniary pan. Ja chcę, żeby ona tam zdechła, serio. Mogę to jakoś się tam uśmiercić, serio, mi to, mi to pasuje. Teraz kurde jakiś kurde, hej, obrońcy pana, nie, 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 pancia nasza nie ma, nie zginąć, ma przeżyć, o kuźwa, nie, nie wysrajcie się. Powiem tak, cieszę się, że będzie na film D B, ale chcę przemoc, chcę przemoc, rozlew krwi i powinien być oznaczenie jak już dwanaście plus, krew, przemoc, cycki, nagość. To co jest Dragon Ball najlepsze, nie kurde, pozbawiamy kurde anime przemocy. To jest kurde brak szacunku dla ludzi, którzy na tym, na tym się wychowali. Bo Dragon Ball zawsze słynęło z przemocy, krwi, nagości i brutalności. A nie kurde cukierkowatej słodkość, bo dzieci się będą bały i ryczały w kinie. No kuźwa jego mać, jak ja tego nienawidzę. I teraz kurde od razu kolejny będzie rancik. Taki mini rancik. Wiecie co, ja się do pracy i kuźwa przede mną szła kurde baba. No, baba, nie baba, nie jak nazwać. I pierdzielę przez telefon, kuźwa. I tak się idzie w jedną stronę, w drugą stronę. No i kuźwa, nie mogę jej nawet wyminąć rowerem, kurde, bo ona sobie idzie i sobie ględzi przez telefon. I w końcu zeszłem przez telefon i takie kurde, krzyknąłem, proszę pani, czy mnie w końcu pani przepuści? A to takie kurde, coś tam, poczekaj, bo ktoś to się na mnie drze. Odwraca się do niej i mówi, słucham, a ja, proszę pani, może rowerem przyjechać? Ona mówi, tak, to jedź pan bokiem. Dopiero jak jej poprosiłem, żeby mnie przepuściła, to wtedy mnie łaskawie kuźwa przepuściła, bo ona kurwa szła z telefonem i nawet mnie chciała przepuścić, kurde. Hatfuna takich ludzi, albo takich debili, kurwa, co ci stoją na przejściu, jest znak napisany odłóż telefon, to oni nie, kuźwa, idą w przejście, się wpierdziel dolony ten ekran, patrzą i myślą, że kuźwa, że o, patrz, patrz, co mam w telefonie, o, mam telefon, a ja nie obchodzi go, że coś może nadjechać nagle, może go coś pierdzielnąć, nie, bo on idzie przez te przejście i ślepi ten telefon, albo jedzie rowerem i kuźwa idą bachory, takie gówniaki już większe, starszaki i ślęczą w te pierdzielone telefony. Jak ja tego kuźwa nie mogę, jeszcze jak jest słuchawkami na uszach i z tym telefonem kurde w łapie, to kurde aż mi się coś nie robi. Normalnie kurde świat schodzi na psy, ludzie to się są debile, pchają się sami pod samochodem, bo się dziwią, że u, moje dziecko zginęło pod samochodem. Dlaczego? Bo się wpierdzieliło pod samochód, bo się gapiło w pieprzony telefon. I to jest najczęściej młodzież, która nie myśli. Więcej takich, kurde, wolałbym takich myślących ludzi, którzy by się nie pchali pod samochody czy pod rowery i patrzyli dookoła, gdzie idą, a nie kurde w te telefony. Bo jakieś kurde promienie laserowe, co ucina, ucinają im łapkę na tych przejściach. No bez przesady trochę to nie? Bo jak to kurde wyglądało, idzie sobie dzieciak przez przejście, telefon nagle jeps! Uciąłem łapy i takie.
O, moja ręka, o, krwawie, krwawie! I takie, halo, gdzie moja ręka? A tam gdzieś łapa jego już się toczy i policja to było trochę brutalne. Nie, jakiś kurde, taki promień, który zakłóca te całe sygnały na przejściach. Żeby było bezpiecznie, bo jak widzę takie cielęta, to aż mi się coś nie robi. No, to były takie dwa ranty, serio. To tak jak wspominałem, widzimy się w końcu, to już jest pewne, w piątek omówię sobie anime Matsubayashi Maja, coś takiego, jeszcze sobie to przypomnę. W sobotę widzimy się w recenzji filmu Czarny Młyn. Jego problematykę mówimy. W niedzielę, uwaga, będę miał dwie imprezy do omówienia, bo jest zlot aut kolekcjonerskich zabytkowych, na których idę i galeryjka biłgorajska, to wiecie, to będzie tak podwójnie troszkę. I poniedziałek będzie recenzja książki, którą skończyłem, Ludzie, bez, ludzie cienia. Słyszycie to za oknem? Sąsiad postanowił sobie akurat teraz kurde się spawać drewno, jak ja nagram film. Mam okno uchylone, ja wszystko słyszę, co się nad, dzieje na dworze. I tak ja teraz kurde, ja pierdzielę. To nie mógł poczekać tych dziesięć minut, aż ja skończę nagrywać, ale nie. Dobra, to tyle, kurczę. Były dwa ranty, były dwa ranty. To tyle, tak chciałem przekazać, czy była omówienie zwiastuna, mm, nie wiem, jak to się nazwiemy, jakoś tam się coś nazwie, okej? Na razie cześć i daty bajo.